Jak dobrze wiecie, kilka dni temu odbyła się debata w Super Ekspresie, gdzie byli wszyscy kandydaci, był też Maciej Maciak, no i tam, jak wielu was słyszało, padło według wielu i według tych tam święcie oburzonych takie zdanie, bo pan Jakubiak, konwencja była taka, że kandydaci zadawali sobie pytania naprzeciwko siebie stojąc i przyszła kolej na pana Jakubiaka, który zadawał pytania do Macieja Maciaka i zadał mu takie pytanie mocno prowokacyjne, powiedzmy, czy podziwia Władimira Putina. No i Maciej Maciak odpowiedział, że podziwia Putina, bo coś tam, coś tam, bo jest odporny na hejt, dodał tam jeszcze jakieś kilka argumentów, generalnie bez, nieważne, ale ważniejsze jest to, jak się oburzyli, święte oburzenie nastąpiło, tam Trzaskowski, Biejat, Hołownia, wiecie, zaczęli tam piać, wręcz, <laughs> no, no takie sztuczne oburzenie, wiecie, tak naprawdę ich to w ogóle nie obchodzi, ale pod media, no bo wiecie, teraz tam taką pałką jest to, że jak ktoś powie tylko, że jest, nie wiem, cokolwiek jest w Rosji fajnego, to już jest od razu za Putinem, za, nie wiem, za jakąś wojną czy czymś. To jest, to jest taka, taka pałka do, do bicia obywateli.